Siemano, z tej strony Revanez, a to jest gra Europa Universalis trzy. No i kontynuujemy wojnę z sułtanatem Dżalarydów. Tak więc trzeba ich tutaj przycisnąć bardziej, żeby sobie jeszcze mocniejszy pokój tutaj na nich wymusić. Także bez zbędnego przedłużania rozpoczynamy tutaj kolejną ofensywę. O, jeszcze zdobyliśmy kontrolę nad papiestwem. To już też prestiż nam będzie szedł w górę. Ale póki co nam spada wciąż. Kurde, no tyle tych buntoli teraz się tutaj nazbierało. Tutaj jeszcze jakieś się kurna buntują. Dziady. Dobra. Idźcie tam. Tutaj nasi, no kurde, będą iść naokoło, bo tutaj Austriaki siedzą. Mm, dobra, tutaj tak. Dobra, ci się nie włączyli na szczęście do wojny. Okej. Bierzemy szturm. Dobra, tutaj idziemy dalej. Idziemy dalej. No i oni pierwsi tu już są i nie możemy szturmu teraz zrobić sensownego. I trzeba sobie porobić teraz jakieś te inwestycje. Tutaj fortyfikacje najlepiej. Mm. Dawać tutaj. Dobra. <clears throat> siedemdziesiąt już jest, okej. Dobra, trzeba chyba wracać stąd. Gdzie oni stolicę w ogóle mają? Dobra, trzeba wysłać tu chyba kolejnego. Dobra. Wyślij kolejnego misjonarza.
Dobra, udało się ładnie. No i dobra, teraz sobie musimy taki pokój. Okej, dobra, tu mają stolicę. Teraz musimy taki pokój, że ohoho. Dobra, tego tutaj wszystkiego macie ten. No bo dobra. Niech się tu zrzekną czegoś. Uwolnij państwa. Hmm. No jeszcze mogą nam zapłacić tu sporo. A dobra, więcej was nie stać. Dobra, tu już więcej nie mają. Dobra, wysyłamy. Tym samym też wy wracacie sobie już tutaj. Dobra. A, wy stłumiliście ich tu. Wy wracacie. Tu coś jeszcze jest. Trypolitania. Dobra, się zgodzimy. Mm. Tak, trzeba jakąś inwestycję jeszcze sobie zrobić. Oni tam nawracają ich szybciej. Ojej, kurde, no. No i stabilność poszła nam w dół. No kurna, aż tyle trzeba będzie czekać. Jakich my doradców mamy? Dobra, mamy od stabilności gościa i od niesławy. Dobra, tu z Irakiem mamy sojusz i tutaj z Al-Hassą. No tu zostali osłabieni teraz dzięki temu. Dobra, zapiszmy sobie może.
Tu coś się znowu pojawiło, jakieś wrzody. Dawaj tu fortyfikację lepszą. Kupców mamy ten. Dyplomaci. Królewski mariaż spróbujmy zawrzeć. Dobra, udało się. Francja. Francja nas nie lubi. Dobra, wam dar trzeba wysłać. Anglia tutaj jest. Bizancjum. Gruzja, weźmy sobie. No, odrzucili. <clears throat> Czy jakichś kupców gdzieś powysyłać? Na to wychodzi. Nie, nieprawdopodobne raczej jest. Epirus. Niemożliwe. Zakon Joanitów, Cypr. Okej, dobra, utrzymanie już możemy sobie zmniejszyć. Poniżej stu. Dobra. Tych trzeba tu stłumić w końcu. I wracać sobie tutaj. Okej. Dobra, niesława nam spada jakoś, jako tako. <clears throat> W ogóle ten, możemy sobie cel narodowy ustalić. Tu można stolicę sobie przenosić, ale minus cztery stabilności wtedy jest, to jest nieopłacalne w ogóle praktycznie. Mm-hmm. W ogóle też nazwy prowincji można sobie zmienić. Wystarczy tylko sobie tu kliknąć i sobie nazwijmy tutaj ten, zmieńmy nazwę z Kraków, powiedzmy, nie wiem na co. Dobra, będzie Isengard.
Dobra, mamy sobie Isengard. No i tak, sobie Ugluk będzie teraz nam sprawował rządy w Isengardzie, dawniej zwanym Krakowem. No i dobra. Może też jakieś inne tutaj sobie pozmieniać nazwy. Tutaj kurde jakaś dziwna nazwa jest. Erz, dobra, nawet tego nie przeczytam. Dobra, Czechy. No, wysyłają tego. No i Podlasie. Tu mamy Kijów. Też można sobie potem pozmieniać jakieś nazwy. Dobra, będzie Czarnobyl. I tak jest tu w pobliżu, więc teraz przenosimy stolicę do Czarnobyla z Kijowa. Tego regionu. I nazywamy go Czarnobyl. No i dobra, dziesięć minut odcinka już jest. Trzeba coś porobić ciekawego. Yy, tak, tu trzeba... Mm, powysyłajmy sobie może tutaj tych kupców. No i tak, tu sobie zróbmy ten dar im wyślijmy. O, Gotlandia nas nie lubi. <clears throat> Dobra, Skandynawii też dar wyślijmy. Sfera rządowa trzydzieści trzy. I mamy wolne okno, wolne okno doktryny. Co by tu dać sobie? Już sporo mamy zapełnione. Hmm. Obowiązek uczęszczania do kościoła. Modyfikator kosztu stabilności. O, to by się przydało. Ale roczny wpływ papieski, tak nie bardzo. Nie potrzebujemy już casus belli, aby wypowiedzieć wojny heretykom. Hmm. Tradycja wojskowa. Kontrwywiad państwowy.
To już mamy. Mm, dobra, zróbmy może tak. Rewolucję sobie tą naukową może zróbmy. Koszt technologiczny się zmniejszy, roczny wpływ papieski spadnie. Dobra, bierzemy to. Będą nam teraz szybciej chyba się odblokowywać też te technologie i będzie koszt o wiele tańszy. dziesięć procent. No, nie jest jakoś dużo niby, ale zaoszczędzimy na tym przy okazji. A, futra tu mamy. Jak z tymi kolonistami tu jest? Kiedy on przybędzie? No, już za chwilę. Dobra, wysyłamy go. Dobra, za rok przybędzie. Ale już mamy tu kolonię w Afryce tutaj wschodniej. To jest tak Somalia gdzieś mniej więcej w tym miejscu jest, albo to jest Etiopia gdzieś tak tutaj na pograniczu. Trypolitania ma rozejm z tym, z Ottomanami. Armenia w sojuszu z Ottomanem. No ale można było podbić sobie ten małe państewko tutaj. No taki Irak też sobie wchłoniemy później. Dobra, wyślij tego delegata. Co my tutaj mamy w ogóle? Czy mamy tutaj kogoś casus belli, czy nie? Nie mamy. No tu Skandynawia jest. Kurde, no nie mamy komu wojny tu wypowiedzieć. Trochę słabo.
A Wielkie Księstwo Moskiewskie. Sojuszu z państwem Anglia, Dekan i Malediwy. Gdzie ten dekan jest? Coś chyba jest tam ten. W Azji. Gdzieś tutaj chyba. O, tutaj jest, proszę. Tylko jak można by tym ruskim wypowiedzieć wojnę? A im nie mamy casus belli. Cały czas można tu szpiegować w sumie. O proszę, Syria tu powstała jeszcze. Raczej nieprawdopodobne. A i tak mi Ottomani zaraz ich podbijał. Bo mają casus belli na nich, sobie pewnie anektują ich lada moment. Zniewaga dyplomatyczna od Austriaków. W stanie wojny z Bawarii, w stanie wojny z Bawaria, Czechy, Kolonia, Moguncja. No trochę tu tego jest. Jeszcze z Kastylią mają i z Kazachstanem. Ale mamy odwet jeszcze na nich. Hmm, no można było im wypowiedzieć kolejną wojnę. <clears throat> Tylko sobie trzeba armię tutaj przyszykować. Przyszykować armię większą. Hmm, I koszary może jakieś pobudować. Tu nie mamy nic jeszcze praktycznie. I trochę poprzerzucać sobie wojsk może. No i dorobić sobie może coś jeszcze przy okazji. Zielone mundury sobie dorobimy. Więcej piechoty. Dobra. Tu też można sobie zrobić w sumie trochę. Da, doróbmy jeszcze trochę moździerzy. Tutaj też sobie damy. I kirasjerów jeszcze trochę i dobra. Będziemy jechać kończy, kończyć odcinek za chwilę. W sumie nie ma co na razie tutaj ten. No co najwyżej możemy się przygotować do wojny z Austrią. Tylko kiedy nam rozejm mamy z sułtanatem, okej, kiedy nam casus belli jakieś wy, wygasa. Czy tutaj ten decyzję.
Dobra, wzmocnijmy fortyfikacje. Utrzymanie trochę zwiększmy. I tak. Coś miałem jeszcze zrobić. Co? Właśnie, kiedy Casus Belli nam na tych Austriaków wygasa? Ale myślę, że chyba nie prędko. Dobra, tak więc za chwilę sobie zakończymy już odcinek. O proszę, mamy buntownika jakiegoś. Trzeba go tu natychmiast stłumić. Nie, chwila, chwila. O, dobra, żebyście wrócili jeszcze. Chwila, tu się armia zbiera, już widzę. Bardzo ładnie. O kurde, legitymizacja jak nam spadła. Mm, mm, mm. Mamy nowego władcę. No jest całkiem mocny, widać. Następca też jest, ma żądania silne. Tak więc dobra, sobie tutaj zakończymy już ten odcinek. Technologia morska się rozwija. Także widzimy się w kolejnym. Kiedy już pewnie będziemy sobie walczyć z Austrią. Także to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. No i strzała.